Rynek hurtowy rósł, natomiast to było małe kilka procent, a do tego spółki miały obniżoną marżę na tych lekach R X-owych refundowanych, co zabolało je. No i jeszcze czekamy na wyniki dwóch spółek. Neuca na pewno sobie poradziła, bo zrealizowała swoje prognozy i to, co zapowiadała wcześniej. A to był rok dla niej na pewno bardzo trudny, bo musiała restrukturyzować A C P Pharma, które było właśnie nabyte w tym roku. Ja myślę, że dynamika rynku w dwa tysiące piętnastym roku będzie znacznie wyższa niż w dwa tysiące czternastym roku. Zresztą mamy już dane za dwa miesiące, czyli za styczeń i za luty. To są bardzo dobre d-, dane. Dynamika całego rynku jest powyżej dziesięciu procent. Leków na receptę refundowanych jest jeszcze wyższa, więc spodziewałabym się już bardzo dobrych wyników w pierwszym kwartale i też w kolejnych kwartałach tego roku. Więc myślę, że ten rok będzie dobry dla hurtowników. Konkurencja cenowa jest bardzo silna już od wielu lat, natomiast spodziewałabym się poprawy tutaj w rentownościach, dlatego że przez, e, ostatnie trzy lata te marże nam spadały, tak naprawdę ustawowo nam spadały. To jest pierwszy rok, kiedy spółki już obcięły koszty, a ten rynek, jeżeli będzie rósł, to pojawi nam się efekt dźwigni operacyjnej, który się powinien pozytywnie przełożyć na zyski. Myślę, że Neuca powinna sobie dobrze radzić, bo powinniśmy już widzieć efekty zrestrukturyzowanej tej spółki A C P. Natomiast mam też nadzieję na silne odbicie w Pelionie. Zakładam duży wzrost, e, zysku operacyjnego i zysku netto, gdzie powinniśmy widzieć poprawę w tej części, e, detalicznej. Tak naprawdę spółka uruchomiła nowe magazyny w ubiegłym roku i powinniśmy widzieć efekty tego w tym roku. Spodziewam się, że mniejsze podmioty na tym rynku będą przejmowane przez tych większych graczy, natomiast ciężko określić, czy to będzie już w tym roku, czy to będzie w kolejnych latach, dlatego że w tym roku, e, Neuca będzie się prawdopodobnie skupiała na przejęciach w tych trzech segmentach, które chce rozwijać. E, to jest, e, segment medycyny, czyli tych podstawowych punktów opieki zdrowotnej, e, segment telemedycyny i badań klinicznych. Natomiast Pelion ma dużo pracy z restrukturyzacją i włączeniem w grupę, mm, e, marki, którą kupiła, czyli Natura. I to też chwilę potrwa. A Farmacol to jest taki bardzo duży znak zapytania. Spółka jest chyba najmniej transparentna i nie chce się za bardzo dzielić informacjami na swój temat. No, z tego co ja wiem, nie chce wypłacić jej w formie dywidendy, t-, twierdząc, że rynek jest, e, niebezpieczny i zobaczymy, co się wydarzy. Także ciężko mi jest powiedzieć. Zakładałabym, że te pieniądze po prostu będą.